Lubię matematykę, lubię się uczyć i lubię tańczyć.
One on one, we'll be having some fun in my bedroom all day and all of the night. You and you can bring your whole crew to my bedroom all day and all of the night.
Co tańczysz właściwie?
Hip-hop, breakdance i taniec uliczny.
Jak, jak dawno tańczysz?
Od roku.
Od roku? Jak się zaczęło?
Kiedyś obejrzałem jakiś program, nie pamiętam dokładnie jaki to był program i zobaczyłem te wszystkie akrobatyki, tam jakieś tam pokazywali i to wszystko. Więc pomyślałem, że fajnie byłoby się tak nauczyć, bo na pewno myślę, że je, jest się bardzo sławnym, no i wtedy, nie wiem, lubię akrobatykę ogólnie już teraz.
One on one, we'll be having some fun in my bedroom all day and all of the night. You and you can bring your whole crew to my bedroom all day and all of the night.
Czyli sława to jest coś, co ci się podoba? <laughs> Chciałbyś być kiedyś sławny?
Głównie chciałbym być sławny, chciałbym umieć dużo akrobatyki.
Uczysz się teraz w szkole u Artura Cieciórskiego, tak?
Tak, tak.
Mhm. E, oglądałeś Artura w, w programie?
Tak, oglądałem, oglądałem. Wtedy już chciałem się akrobatyk nauczyć i zacząłem e, You Can Dance. No, pierwszym uczestnikiem to był Gleba, to jak on się rzucał, też mi się podobało. A potem y, mogę tak powiedzieć, że Cieciórski wkroczył do akcji i spodobały mi się te jego akrobatyki i to wszystko.
<laughs> Masz już jakieś osiągnięcia na swoim koncie?
Gdzie to jest trochę układów i ja z akrobatyki to tak sam sobie wymyślam.
Chciałbyś się zająć kiedyś też choreografią na przykład? Sam wymyślać układy, czy...
Yy, może z połowy na sto procent, a na razie, ale trochę bym chciał na przykład pokazywać młodym dzieciakom, którzy chcą umieć tańczyć.
A jakie są twoje marzenia?
Moje marzenie to chyba tak jak Artur, założyć własną szkołę oraz nauczyć się wielu akrobatyk i takich rzeczy.
Jest jakiś taki, nie wiem, konkurs, jakiś program, jakieś miejsce, gdzie się tańczy, gdzie chciałbyś trafić?
Yy, You Can Dance, tam gdzie był Artur, oraz Mam Talent jeszcze. Chciałbym pójść do Mam Talent.
A myślałeś o jakimś innym zawodzie?
Taki, co skaczą na rowerach, B M X-ach, coś takiego, to albo taki.
Mhm.
No i jeszcze trochę mnie kręci albo paintballista, albo jeszcze taksówkarz.
Taksówkarzem byś chciał być.
No trochę.
Dlaczego taksówkarzem byś chciał być?
Yy, lubię, chciałbym nauczyć się jeździć samochodem, a taksówkarz to jest wyczyn, gdzie można właśnie dużo jeździć samochodem. No i taksówkarzem nawet fajnie jest być, tak jak widzę czasami pracę taksówkarzy, ta jazda i to wszystko podoba mi się.
Mhm.
Thank God that the world has so many freaks that know how to ride out. And if they got a man on the low, best believe that they pros and they know how to hide out. Everybody wanna freak the freak with Pitbull's the Latin version of Freaknik. So dale loca, y abre la boca, you know what to do. There ain't no rules in the freak game. If you like your hair pulled and your ass slapped when they hit it from the back, let it be known. All my mamas that think they too good to get
Jak mama się na to wszystko zapatruje?
Mama jest szczęśliwa, jak dziecko jest zadowolone, to mama także.
Chciałaby pani, żeby syn był kiedyś tancerzem, czy...
Tak, myślę, że ma predyspozycję ku temu. Niech próbuje.
Mhm.
Niech się rozwija.
A co pani na to, że chciałby wystąpić w programie Mam Talent?
Co do tego <laughs> programu, to nie, raczej, raczej kiedyś się śmieliśmy, że widziałabym go w You Can Dance <laughs> niż Mam Talent. Ale marzenia dziecka, oczywiście, gdyby chciał, gdyby chciał wziąć udział, jasne, niech próbuje, <laughs> niech startuje.
Jakby chciał? Jakby chciał, to poszłabyś w Mam Talent, tak? Na casting?
Cała przyszłość przed nim.
one hundred percent free, just looking for a freak that can get with me. Get, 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 get freaky.
No i też.